Maciej Knapik, Fakty. Po wczorajszej debacie ma być zawiadomienie do prokuratury, zawiadomienie do prokuratury w pańskiej sprawie i pańskich wypowiedzi i prokuratura ma się tym zająć. Jak pan to skomentuje?
Pan redaktor, pan redaktor y, i pan operator, pozdrawiam koledzy, y, z telewizji W S I dwadzieścia cztery. Z przyjemnością przyjmę zaproszenie do programu na żywo.
Nie, ale wie pan co, ja...
Do tej pory teraz ja odpowiadam, a pan słucha.
Ale ja chciałem, żeby pan skomentował o to prokuraturze. Ja nie chcę z panem dyskutować.
Z przyjemnością przyjmę zaproszenie do programu na żywo.
To ja to będę robił, co będę chciał.
Proszę nie dezorganizować konferencji prasowej posła i kandydata na prezydenta.
Nie dezorganizuję. Niech pan odpowie na pytanie i tyle.
Państwo macie dla mnie zero minut, zero sekund w swojej gadzinowej telewizji, w waszych propagandowych programach. Zatem radźcie sobie dalej sami, a jeżeli chcecie mnie usłyszeć na swojej antenie ekskluzywnie, to proszę o zaproszenie do programu na żywo, którego na pewno nie zlekceważę.
O prokuraturze coś pan powie? O prokuraturze coś pan powie?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Nie powie pan nic o prokuraturze.
Za chwilę wezwę tu Straż Marszałkowską, szanowny panie funkcjonariuszu frontu ideologicznego.
Nie skomentuje to. Niech pan wzywa, ta jasne. Niech pan mnie gaśnicą jeszcze potraktuje. Dobra, dziękuję.
Szanowny panie redaktorze, pan zakłóca akurat konferencję prasową zwołaną przeze mnie.
Już wychodzę.
Nazywam się Roman Fritz, jestem posłem na Sejm i ta konferencja prasowa dotyczy bezpieczeństwa żywnościowego Polski.
Dziękuję.
Wypad z baru.
Zapraszam, zapraszam na posiedzenie.
Wypad z baru. Świetna koszulka, panie kolego. Ojciec chrzestny, super film.
Dzięki.
Dziękujemy za uwagę.
Kłaniam się.